Hitman jest serią, która ma już ponad dwadzieścia lat. Niesamowite jest to, że pomimo, że z kolejnymi grami bywało różnie, to jednak jest raczej pewne, że wszyscy fani gier, widząc na obrazku postać bez włosów, w czarnym garniturze z czerwonym krawatem, no i z kodem kreskowym na karku, bezbłędnie rozpoznają w niej Agenta czterdzieści siedem. Bez dwóch zdań jest to już kultowa postać, a jego ostatnia trylogia, czyli Hitman jeden, dwa i ostatnio wydana trzecia część cyklu The World of Assassination jest niemalże idealnym zwieńczeniem jego najnowszych przygód. I wiem, że w temacie wyboru gier każdy jest wiedziony przede wszystkim własnym gustem i od razu przyznaję, że Hitman jest jedną z moich ulubionych serii od dawien dawna. Nie chcę więc Wam na siłę tutaj wciskać tego, co mi się podoba, a raczej spróbować zachęcić Was do sprawdzenia tego, czym jest trójka, no i właściwie tym samym cała seria, jeśli jeszcze nie mieliście szansy w nią zagrać. Uderzcie więc w dzwonek, wspieracie nas w ten sposób, za co jesteśmy Wam bardzo wdzięczni, a ja zapraszam na moją listę unikalnych rzeczy w Hitman trzy. Każda z trzech części nowej trylogii Hitmana to w dużej mierze gra posiadająca tę samą konstrukcję. Trafiamy do jakiegoś miejsca, tam identyfikujemy nasz cel lub cele i wtedy zaczyna się cała zabawa. Każdą z misji możemy przejść na wiele sposobów. Wszystko zależy od tego, jaką taktykę obierzemy. Możemy wykorzystać różne nadarzające się fabularnie zdarzenia
Oh, Mister Kazim, I'm glad you changed your mind.
lub na przykład podszyć się pod kogoś i tym samym uzyskać bliższy dostęp do celu.
Mister Kazim, a pleasure to meet you. Omar tells me great things about you.
Na przykład podczas jakiegoś ustawionego spotkania. Możemy też dołączyć do obsługi lub ochrony danego budynku lub w ogóle odpuścić to, co podsuwa nam gra, no i sami pokombinować, jak dostać się w pobliże celu niezauważonym. To jest dla mnie zawsze największa zajawka, rozkminianie tego, co się dzieje na miejscu, gdzie jest szansa się gdzieś przycisnąć na jakieś zaplecze, kogo cicho obezwładnić, no aby potem zabrać jego ciuchy, no i schować jego ciało. Bardzo często dzięki takiemu podejściu w grze można stworzyć wiele śmiesznych, a nawet czasem absurdalnych sytuacji i niezbyt takich poważnych zdarzeń, no ale to jest właśnie czar tej gry.
That's gonna hurt!
Z jednej strony jesteście super poważnym profesjonalistą, no a z drugiej da się zrobić w konia inne postaci, czasem nawet tanimi sposobami, sztuczkami, przez co na przykład robimy tego typu rzeczy.
Ooh, someone's all kitted out. Wait, wait, wait! Ah!
Taki urok Agenta czterdzieści siedem, jak można go za to nie lubić. Jak wspomniałem, wszystkie trzy gry są do siebie bardzo podobne w konstrukcji, jednak trójka wprowadza kilka nowych rzeczy. Pierwsza i chyba najważniejsza z nich to możliwość odblokowania swoistych skrótów, które raz aktywowane obowiązują potem już na zawsze. Szukanie ich jest nie tylko zajawkowe, ale też dzięki temu poznajemy dokładnie okolice, no i wszystkie lokacje.
Inną nowością jest nasz mały aparat, który też służy jako łamacz zamków cyfrowych, choć trzeba przyznać, że nie ma ich super dużo, więc jest to raczej taki mniejszy dodatek. Tak jeszcze nawiązując do konstrukcji misji w grze, to tutaj posłużę się tylko jednym przykładem, żeby nie psuć Wam zabawy. W drugiej misji oprócz głównego zadania w tle rozgrywa się ciekawa inna historia, a tematem jej jest, uwaga, pewne morderstwo. Więc możemy na przykład wyeliminować detektywa i przejąć jego tożsamość, no i tym samym poprowadzić śledztwo jako, wiecie, no ten udawany detektyw, no i starać się rozwikłać to tajemnicze zdarzenie. Z jednej strony więc mamy swój cel misji, ale z drugiej to my mamy wpływ na to, jak zachowują się inni bohaterowie w danej lokacji, no i tym samym możemy stworzyć sobie unikalne możliwości wykonania zadania. Takie podejście i to, że fabularnie trójka spaja wcześniejsze dwie gry w jedną sensowną całość, bo wcześniej można było odnieść wrażenie, że zadania nie są ze sobą jakoś super powiązane, to tutaj całość wręcz płynie. I nagle okazuje się, że bycie cichym, profesjonalnym zabójcą nie jest wcale takim jednowymiarowym zajęciem. I to jest właśnie oznaka tego, na jak wysokim poziomie są umiejętności twórców serii Hitman w tworzeniu poszczególnych misji, no i wielu zależności, które się w nich pojawiają. Naprawdę jest to świetna sprawa.
I'll take care of this.
Teraz trochę informacji technicznych. Silnik, na którym śmiga seria Hitman, jest autorskim tworem studia I O Interactive. Nie znam się super dobrze na tym, jak to wygląda od strony technicznej, wiecie, od kuchni, ale jako użytkownik czuję, że ta gra stoi na bardzo mocnych fundamentach. Technicznie nie doświadczyłem tutaj jakichś kolosalnych zwiech czy zacięć, wszystko działa mega płynnie. Rzeczą, której warto wspomnieć, to to, że wraz z premierą trzeciej części także i wspomniany silnik gry dostał sporo usprawnień, a z racji tego, jak zrobiona jest ta seria, upgrade ten automatycznie tyczy się także jedynki oraz dwójki. Co ważne, oczywiście musicie posiadać osobno kupioną część pierwszą i drugą, aby mieć dostęp do nich z pozycji części trzeciej. W przypadku PlayStation pięć przy sześćdziesięciu klatkach animacji na sekundę graficznie każda z misji jest świetnie wykonana, co zresztą widać. Ogólnie gra jest takim pięknym, ostatecznym szlifem nadającym połysk rozgrywce, aniżeli czymś przełomowym, no bo tak jak mówiłem, te wszystkie trzy części są do siebie podobne. Aczkolwiek graficznie każda z misji jest świetnie wykonana i różnorodnie, co jest ważne, no a widoki, które ujrzymy i miejsca, które odwiedzimy, pozostaną w naszej pamięci na długo.
Well, Mother, you certainly know how to lighten the mood.
Jeszcze szybka taka mini rzecz techniczna na temat przenoszenia postępu. Wykonując misję zbieramy punkty doświadczenia, podnosząc nasz poziom w globalnym rankingu, ale też wykonujemy różne wyzwania podczas misji i dzięki temu odkrywamy nowe punkty startu na mapie, schowki na dodatkowy sprzęt, dodatkową broń, gadżety, trucizny, materiały wybuchowe i tak dalej. No i to wszystko działa w oparciu o serwery.
To działa tak samo jak poprzednio. Ale aby przenieść na P S pięć swój progres z poprzednich wersji, prawdopodobnie ogrywanych przez Was na P S cztery, jednorazowo musimy połączyć się z serwerami I O Interactive i przeprowadzić w miarę nieskomplikowaną operację. Gra nie robi tego automatycznie, więc jeśli macie odkryte jakieś rzeczy i wbity experience w jedynce i dwójce, warto pamiętać, aby wykonać ten osobliwy transfer przed rozpoczęciem przygody w trójce. W przeciwnym razie coś tam się może potem pomieszać w kwestii kompatybilności i osiągnięć ze wcześniejszych części, więc lepiej to ogarnąć na początku. No a plus jest taki, że operację w sumie wykonuje się tylko raz.
Montgomery, I need a report. Montgomery.
Już jakiś czas temu twórcy zajawili, że wraz z premierą trójki wszystkie trzy części będzie można ograć przy pomocy PlayStation V R. No i w sumie to się wydarzyło. Trzeba też pamiętać o tej sprytnej przejściówce, jeśli chcecie użyć P S V R w wersji na P S pięć. Ważne jest też to, że gdy kupicie wersję na P S pięć i tak otrzymujecie dostęp do tej na P S cztery, żeby nie mieć problemu potem z korzystaniem z trybu P S V R. Niezależnie czy gracie na P S cztery czy na P S pięć. Najprościej jak można określić wirtualną zabawę, no to mamy po prostu dostępne to, co w pełnej grze, no tylko że przeżywamy to właśnie widząc to wszystko oczami agenta czterdzieści siedem. Z jednej strony trójka, jak i w sumie wszystkie części, to ogromna ilość zabawy do ogarnięcia, więc jest to chyba najbardziej rozbudowana produkcja na P S V R. Z drugiej strony Hitman ma dużo złożonych mechanik, co przekłada się na to, że musimy grać za pomocą kontrolera. Wszystkich funkcji nie dałoby się po prostu przerzucić na kontrolery ruchowe P S Move, no i to musiało zostać zmodyfikowane. Z racji tego, w jaki sposób używa się broni, też musimy pamiętać o tym, że trochę musimy potrenować, aby robić to płynnie i sprawnie. Ale poza tym w sumie P S V R to takie spojrzenie na świat Hitmana z innej perspektywy. No i z pewnością jest czymś, co warto sprawdzić samemu. I szczerze mówiąc, to nawet sam przejdę sobie te wszystkie etapy, pomimo że ogarnąłem je już w normalnej wersji, tylko po to, aby zobaczyć, jak wyglądają z innej perspektywy.
You, you brute!
Bez dwóch zdań trzecia część Hitmana, no i właściwie cała trylogia, to przykład tego, jak robi się świetne lokacje, które sprawiają wrażenie, że żyją własnym życiem. W grach zawsze najbardziej cenię sobie to, gdy twórcy oddają w moje ręce jakieś równanie do rozkminienia. No, w tym przypadku jest to zadanie zlikwidowania celu i to ode mnie zależy i od mojej inwencji, co jest bardzo ważne, jak do tego dojdzie. Wiem, że to dość odważne stwierdzenie, ale aktualnie po tym, jak trzecia część pięknie spaja całość, to żaden inny asasyn, jeśli wiecie, o czym mówię, nawet nie ma podejścia pod względem złożoności rozgrywki, klimatu, no i satysfakcji, jaką osiągnąłem po dobrze wykonanym zleceniu.
Do you read? He's back.
Target located.
All right.
I nie mówię tutaj tylko o grze. Gdy posiadacie wszystkie części, menu gry idealnie pokazuje nam co i jak, gdzie są misje, gdzie są jakieś dodatki, gdzie znajdziemy informacje o sprzęcie, o różnych wyzwaniach i tak dalej. Aczkolwiek faktycznie jednak w trójce nie ma tyle zawartości dodatkowej co poprzednio, no ale z tego co udało mi się gdzieś tam wyczytać w internetach, no to twórcy planują jakieś wydarzenia podobne do tego, co działo się w poprzednich odsłonach, więc to jest tylko kwestia czasu. Finalnie Hitman trzy zatoczył po prostu koło i faktycznie w moim odczuciu jest to jedna z najlepszych trylogii growych, która zaczęła się na poprzedniej generacji, a kończy się na nowej. Chociaż w sumie z tym upgrade'em graficznym, no to właściwie to ona jest też na nowej generacji, bo wygląda po prostu o wiele lepiej. Hitman trzy, no i cała seria to przykład gier, które dają ogromne możliwości kombinowania.
Carl Ingram finally gets what he deserves. Good riddance.
Jasne, można iść po linii najmniejszego oporu i wykonać zlecenie w najmniej subtelny sposób, ale umówmy się, na łatwiznę idą tylko ludzie nie szukający w życiu wyzwań, a tych w Hitman trzy nie brakuje, w sensie wyzwań. Wyszukiwanie nowych sposobów na pozbycie się celu, poznawanie nowych lokacji, mając na uwadze, że gra technicznie jest mega dopracowana, to po prostu czysta przyjemność. Finalnie, tak już totalnie od siebie, trójka, jak i w efekcie cała trylogia trafia na moją listę ulubionych gier, które pod warunkiem, że podoba Wam się tego typu rozgrywka, myślę, że też ma szansę siąść Wam idealnie. Uwielbiam gry, które nie prowadzą mnie za rękę, a raczej wrzucają do swojego świata, w którym wykonanie misji i przetrwanie zależy od mojej inwencji, no i pomysłowości. Na zasadzie masz synek zabawki i się baw. Dlatego jeśli macie mnie w znajomych, to że gram w Hitmana trzy będzie bardzo często przewijało się obok mojego awatara. Dzięki wielkie za dziś i pamiętajcie, że brak włosów to nigdy nie jest przypał, a czerwone krawaty są zawsze w modzie. Więc do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!